Motyla noga! Rzecz większa niż w Tatrach! Walery Sławek zaprasza na film. Planowałem w Tarnicy iść przez Halicz, Rozsypaniec do Wołosatego, ale ze względu na pogodę, ze względu na te widoczne tutaj nawisy, pewnie ich nie widać, bo są złe warunki, postanowiłem z pokorą powiedzieć pas i schodzić tym samym szlakiem, którym przyszedłem. Ale nic to, miałem jutro jechać w Beskid Niski, ale stwierdziłem, że przedłużę pobyt w Bieszczadach. Także nic straconego, myślę, że uda się to jeszcze nadrobić. Schodzę na dół z Tarnicy, mijam turystów ubranych jak mieliby zdobywać grań Krupówek. Patrzę na ich twarze i widzę szok związany z tym, że jestem jeszcze trochę ochroniony. Ale chyba większe zdziwienie budzi tylko to, że zgodnie ze zwyczajem górskim witam się z mijanymi. No cóż, no niestety znajomość górskich zwyczajów i kultury w narodzie zanika. Bieszczady to nie tylko góry, szlaki, lasy, to także okruchy świata, który dawno temu przestał istnieć. Po drodze z Tarnicy wszedłem na stare cerkwisko i cmentarz. Do 1946 roku w tym miejscu stała cerkiew grekokatolicka. Później cerkiew razem ze wsią zostały spalone, a ludność wysiedlona. Dzięki tak zorganizowanemu transportowi publicznemu Bieszczady jeszcze przez jakiś czas pozostaną dzikie.
Spokojny wieczór po takim przewale, więc pozostanie zostać w hotelu. Ale co tak samemu siedzieć, może uda się przywabić jakiegoś anioła bieszczadzkiego na partyjkę Makao. Rozdamy po 5. Jak to w Makao. Fru, damkę. Zobaczymy, czy przyjdzie, ale tak na sucho to chyba nie będziemy siedzieć. To po jednym. Cyk, coś dobrego do tego, żeby nie było na sucho. I czekamy, aż przyjdzie. Że nawet Jopek. A nie, bo mieliśmy grać Makao. No i to tyle. Czwarty dzień w Bieszczadach. Zmiana pogody o 180 stopni. Mam nadzieję, że nie o 360. Dzisiaj plany ambitne, jak zwykle. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Wchodzę w strefę niedźwiedzi. Mam nadzieję, że śpią. Takie spotkanie z przebudzonym niedźwiedziem mogłoby nie być zbyt miłe. Przemierzam mniej uczęszczany szlak w dniu dzisiejszym. Pojawiły się ślady rysia. No jest to ciekawostka, wcześniej nigdy nie widziałem. Wilka to i owszem. No ale ryś to coś nowego. Cały czas szedł drogą, to leń jeden. Nie można wiedzieć wszystkiego. Nogi mocno się zapadają w śniegu, więc pozostaje ubrać rakiety. Informacja dla Natalii. Tak, istnieje taki sprzęt jak rakiety śnieżne. Dobrze się sprawdzają w Bieszczadach, w kopnym śniegu. Polecam. Przecieranie szlaku jest niesamowicie męczące, ale daje też bardzo dużą satysfakcję. Do Przełęczy Orłowicza już niedaleko, a potem pewnie już będzie trasa przetarta i przewiana. Elegancko trawersowane zbocze. Nikt tędy nie szedł <laughs> od pewnie dawna. <coughs> Trafiłem na ślad jakiegoś zwierzęcia. Pójdę chyba dalej tym tropem. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie mocno się śnieg zapada.
Podążyłem śladem tego zwierzaka. Mam wrażenie, że to są ślady lisa. Jednak warto było zaufać naturze. Nie zapadłem się w ani jednym miejscu. Naprawdę super, super sprawa. Po 3 dniach walki z niepogodą i po dzisiejszym przecieraniu szlaków mogę powiedzieć to, co mawiał wielki Johnny Jan Lampe. Prawdziwy mistrz nie przegrywa nigdy. Na Smerku poczułem się jak prawdziwy celebryta. Ludzie mnie zapytali, po co przecierałem szlak, skoro jest tyle przetartych. Odpowiedziałem jak Robert Storm. Jestem Polakiem. My tak robimy. Ostatni dzień górskich wędrówek po Bieszczadach. Po wczorajszym dniu czuję się, jakby mnie dopadły jakieś niwki albo mawki, ale nie jest źle. Dzisiaj krótka trasa i tak naprawdę pożegnanie z Bieszczadami. Ofiarom gór i ratownikom niosącym im pomoc. Miejsce, jak widać, nieuczęszczane przez turystów, ale mimo wszystko niesamowicie symboliczne, przypominające o tym, że względem gór trzeba zawsze zachować pokorę. Tak wygląda przebudowa schronu na Połoninie Wetlińskiej. Myślę, że to najlepszy symbol zmian, które następują w Bieszczadach.
Bieszczady żegnają mnie pogodą prawie identyczną jak tą, którą mnie przywitały. Schodzę na dół, ludzie mnie pytają, czy daleko do chatki Puchatka. Z grobową miną odpowiadam, nie ma już chatki Puchatka. A w głowie tylko jeden tekst. Kurwa młody, kiedyś to była chatka Puchatka, teraz to nie ma. Płonie ognisko i szumią knieje. Drużynowy jest wśród nas. Kurde, kiedy ja byłem drużynowym. Ale ja nie o tym. Zobaczyliście ognisko. Pewnie pomyśleliście o tym, że gdzieś tu będą tańczyć niwki albo mawki. Niestety, nic z tego. Liczę na to, że może przysiądzie się do mnie czuchajster i opowie o tym, jak dawniej wyglądały Bieszczady. Dorzucimy trochę tytoniu do ognia. Może uda się zwabić go zapachem. Ognisko powoli się dopala. Pora więc na podsumowanie. Nie udało się spotkać niwek ani mawek. Nie udało się spotkać czuchajstra, nie przyszedł. Peresłesnyk pod postacią najlepszego przyjaciela podpowiedział, żeby nie jechać w Beskid Niski, tylko zostać w Bieszczadach. Tutaj bardzo na plus. Skoro nie udało się spotkać czuchajstra, to nie udało się wymienić tytoniu ani stalowych narzędzi na grudki złota, więc nie wyjadę stąd bogatszy, ale tylko finansowo, bo jestem bogatszy o nowe doświadczenia. Każdy dzień bieszczadzkiej wyprawy to nowe doświadczenia, to walka z pogodą i z własnymi słabościami. Udało się przemaszerować 60 km, zrobić najwyższy szczyt Bieszczad, niezbędny do korony Gór Polski. Na koniec pozostaje powiedzieć: żegnajcie Bieszczady. Jeszcze tu wrócę. Obiecuję.
Wiktor Emanuel Frankl napisał, że poszukiwanie sensu jest w życiu człowieka największą siłą motywującą. A czy ty poszukujesz sensu w swoim życiu? Idę granią, jestem tu zupełnie sam. To właśnie w takich chwilach można poczuć się naprawdę wolnym.